Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Postanowiłem, że w końcu już ten odcinek nagram, udostępnię na temat tej obory. Tam komentarze były, jak ona w środku wygląda, wymiary i takie tam różne. A że akurat jest niedziela, biorę sobie kukurydzę, już nie trzydziestką, tylko farmerem, ale to dzisiaj, tak, bo mi się samemu nie chce. Ale jutro już trzeba będzie tam z ziemi pozgarniać, resztę to się skrzyneczką trzydziestką przywiezie, najwyżej krokodylem część. <coughs> No i tak, zacznijmy od wymiarów całej obory. Obora ma dwadzieścia metrów długości i dwanaście szerokości w środku, tak plus minus. Jest, no nie jest do końca przejazdowa, tak jakby, bo jest z jednej strony mamy drzwi, z drugiej strony mamy drzwi, ale żeby była przejazdowa, to trzeba byłoby w stodole tam przerobić, zrobić podjazd i byłoby przejazdowa. Ale na razie tego nie robimy. Może w przyszłości kiedyś yy, zrobimy, no ale to nieważne. Teraz tak, stół paszowy ma dwa siedemdziesiąt. Na tamte lata no to było i tak dobrze. czternaście lat temu, w dwa tysiące szóstym roku przywiozło się belkę trzydziestką i spoko, ale no już teraz trochę się czasy zmieniły, jest ten paszowóz, to wszystko, no i jest ten korytarz za wąski. Moim zdaniem jakby miał cztery metry, to, to byłoby chyba ok, może trochę szerszy, cztery i pół. Nie wiem, musiałbym podjechać do kogoś, kto ma taki korytarz, wjeżdża sobie paszowozem, jak to wygląda, jak się wysypuje, na jaką szerokość. Ale czym szerszy, tym po prostu wtedy więcej ma się manewru, można z jednej strony przejechać, można później z drugą stronę podjechać i wysypać, ewentualnie na dwie sypać. To wszystko to zależy kto co potrzebuje. Na pewno korytarz, jakbym teraz budował oborę, bym zrobił dużo szerszy, bym pojeździł po ludziach, popatrzył, jak to wygląda. System teraz wiązania może powiem. Jak już tak spojrzałem na to, <clears throat> no to u nas jest pas. Ten, taka obejma, tu się przekłada przez oczko, później tu się zakłada, zapina, no i krowa sobie tutaj ma wtedy miejsce, góra dół pracuje. To jest tylko zapięte teraz tak na ostatnie oczko, bo jest, ale się zakłada tak, żeby pas był w miarę naprężony, bo później mogą być <clears throat> problemy, kurde, w postaci wygiętych rur, tak jak tutaj troszkę jest przegięta, może widzicie. Po prostu za luźno było, zaczęła szarpać <clears throat> jak jakaś większa krowa, no i się później poddają te rury. Mogłyby być grubościenne, bo tu nie są grubościanka, no to dlatego też i się poddają, no ale musi być uwiązane właśnie tak, żeby ani do tyłu za daleko nie szła, ani do przodu. Poidła mamy od środka. Myślę, że to jest lepsze rozwiązanie niż od zewnątrz, znaczy od korytarza, to jest od środka kanału tego gnojowego.
Bo jeżeli na przykład nawet jest jakaś awaria, to woda wtedy leci do kanału, znaczy na stanowisko i do kanału, a nie na korytarz i wszystko później jest zamknięte, trzeba sprzątać. Czasami wiadomo, jak gdzieś tutaj rurka pęknie, no to gdzieś tam coś poleci, no ale, ale ogólnie jeżeli chodzi o poidło. Następnie, chodzi, następnie powiem tak, korytarz, stanowisko ma metr siedemdziesiąt pięć, szerokość metr dwadzieścia prawie, tam takie plus minus, to też wiadomo, ten korytarz ma siedemdziesiąt pięć centymetrów szerokości, no a ten już tutaj ma metr dwadzieścia. Na razie tutaj widzicie trochę jest, <laughs> zresztą jak w każdej oborze, trzeba zamieścić i będzie czysto. Ale będę jeszcze namaczał te korytarze, żeby to wszystko na zimę było posprzątane. To jest dzień roboty. Namaczamy później szufla, znaczy łopata, jak zwał, tak zwał, karcher i poszedł. Wentylatory dwa, sterowane za pomocą czujnika lub ręcznie. Zależy się jak ustawi, jak się go ustawi ten komputer. Można ustawić, że wietrzenie co jakiś tam czas. No i oraz jak na przykład za duża temperatura, za wysoka temperatura, to wtedy do tej danej, zadanej temperatury ten wentylator tutaj wietrzy. trzydzieści dwa stanowiska, szesnaście poideł i każde poidło na dwie krowy. Dojarka u nas jest przewodowa, na sześć aparatów się doi. Tu powietrze, podciśnienie, tutaj mleko sobie leci. I co więcej, okien mamy z jednej strony osiem, z drugiej osiem. Jak teraz byśmy stawiali tą oborę, to byśmy ją inaczej stawiali, bo, no bo jest tutaj duży uskok na płycie obornika, podjazd ten. Widzicie, tu nie jest, nie ma poziomu z płytą obornika. No ale cóż, jak jest, tak jest. Ja bym po prostu postawił nie szczytami do siebie stodoła obora, tylko szczyt stodoły i bok obory. No ale kiedyś to jakoś to tak, jak człowiek niedoświadczony, to wiadomo jak to jest. W własnych błędach się uczy i później by zrobił to inaczej. Cztery lampy z jednej strony, cztery z drugiej. Jest ok oświetlenie. Co do wyciągów obornika, to widzicie, one tak wyglądają w tym roku. Się niestety przegiął troszkę. Widzicie, tu jest pęknięte. O, w tym miejscu, ale to przez to, że włącznik jest na takiej wysokości, krowa rogiem walnęła i po prostu poszedł wyciąg do tyłu i się wygięło. Ogólnie Dużo to jest sprawniejsza robota, jeżeli jest taki wyciąg. Nie mówię, co, mówię, że, nie mówię, że taki, może i hydrauliczny, czy tam jeszcze jakiś inny. Akurat u nas jest taki linowy i sobie idzie wózek od końca i po prostu pcha to wszystko i leci na płytę. E, tylko że musi być pościelone w kanale słomą czy czymś innym, bo później jest, jest problem z wyjechaniem, to wszystko spada. Po prostu może, żeby ten wózek miał inny kształt, to byłoby lepiej, ale u nas są te kółka i jest właśnie do dołu ze spadem, dlatego tak się później to robi, ale się podścieli starą słomą, czy tam jak T M R się zamiata, trochę się podścieli, czy świeżą słomą jak teraz i jest ok. I to leci. Z, z, z hydraulicznych to wiem, że jak u sąsiada hydrauliczny ma, no to znowu nie może być za dużo słomy, bo tam się przypycha i później jest dużo też zabawy z tym. No i jeszcze tam jakieś inne są linowe, ale tamte to nie wiem jak, na jakiej zasadzie one działają do końca, nigdy nie widziałem. No i tak to wygląda wszystko. Tutaj teraz trzeba będzie wziąć, kiedyś nam się wygięło, mamy taki specjalny szynę. Wstawiamy do kanału i później dajemy tutaj lewarek. No i się naprostuje, zaspawa i będzie ok. Tak to tutaj wygląda. Płyta obornika też myślę nad przerobieniem, po prostu żeby poszerzyć te ściany, wyciąć te ściany, bo by się przydały do czegoś jako płyty i później poszerzyć to i podlać ściany. To by było niegłupie, no ale wiadomo, koszta, czas, wszystko. Jak samemu chce się zrobić, no to niestety, ale to jest czasochłonne, pracochłonne i ogólnie. No i tak to wszystko tutaj jest. Mamy hydrofor, widzicie, na wodę, studnia głębinowa. No. Przejścia zrobione z, teraz z desek czterdziestek modrzewiowych, bo były zrobione z dwudziestek piątek świerkowych, to nie wytrzymało. Teraz niedawno to robiłem. To są grubsze i w końcu to modrzew. No i dobra, co tu więcej mogę powiedzieć? Jeszcze powiem na temat farmera. Teraz pali na dotyk, na strzała. I po prostu był zmieniony w nim pierścienie, bo były wystukane. Dwa pęknięte na pierwszym i na czwartym tłoku. No i rozrusznik. Teraz chodzi i pali elegancko. Nie dymi z odmy. Więc ja już będę kończył na, yy, na ten odcinek. W sumie jeszcze mogę powiedzieć głębokość kanału. Na końcu, tak na oko, już nie będę dać pometrówkę, ale jest z trzydzieści pięć centymetrów, a na początku jest gdzieś z piętnaście, także to idzie ze spadem, bo wiadomo, tam na końcu już tego obornika się nazbiera, żeby to nie wywalało, chociaż i tak jak jest dużo, to na boki trochę wywala, jak jest mokry.
A u nas u krów jest taki mokrzejszy właśnie, więc, więc tak to wygląda wszystko. Dobra, ja będę kończył ten odcinek, także jeżeli byście mieli pytania, to piszcie w komentarzach, chętnie wam odpowiem. No i do następnego. Dzięki za uwagę, a liczę na wasze subskrypcje, łapki, no i komentujcie. Trzymajcie się, cześć.